Witamy, witamy. Gdzie nas często można spotkać?
W lesie oczywiście. Przecież mamy z, z domu, z mieszkania tylko dwie minuty drogi i już jesteśmy w głębi lasu. Jesteśmy w tej chwili na fantastycznej ścieżce. Piękna, słoneczna pogoda. Bóle z kości zeszły, bo pogoda się poprawiła. Także <laughs> możemy z uśmiechem sobie dzisiaj spacerować. Oczywiście przy okazji też ćwiczymy i jest cudownie.
I a propos ćwiczeń. Chciałabym się dzisiaj z naszymi odbiorcami, tymi zainteresowanymi oczywiście, podzielić bardzo prostym i bardzo skutecznym ćwiczeniem wzmacniającym mięśnie brzucha, bo która z pań nie chciała, myślę, że panowie też, nie chcielibyście mieć ładnego, płaskiego brzucha, ale trzeba popracować troszkę. Poza tym nad zwiększeniem ruchomości odcinka piersiowego kręgosłupa i wzmocnieniu mięśni piersiowych. Ja przekażę telefon Gerardowi i teraz tłumaczę ćwiczenia, może bardziej z góry. Stanę bokiem, żeby łatwiej było zrozumieć. Ćwiczenie może być rozpoczęte od stania w miejscu i wtedy stajemy w rozkroku. Pochylamy lekko kręgosłup, zobaczcie, kuląc kręgosłup w odcinku piersiowym, barki ściągamy do siebie, do przodu. W tym momencie napinamy mięśnie brzucha tak mocno, ile potrafimy i jeszcze pociągamy mocno w stronę kręgosłupa. Powrót, prostujemy sylwetkę, ściągamy łopatki, wyprostowana sylwetka, czyli ruch jest w ten sposób. O. I teraz możemy sobie to ćwiczenie wykonywać w wolnym marszu. Proszę, przesuwaj się do, do tyłu, ja do przodu, czyli w ten sposób. Tutaj musi być takie bardzo silne pociągnięcie i wyprost. Napięcie i wyprost. Efektywność tego ćwiczenia polega na tym, żeby zwiększać ilość powtórzeń. Ja już ćwiczę około stu, a nawet i więcej w ciągu dnia. Wy możecie zaczynać od dziesięciu, od piętnastu, od dwudziestu. Zobaczycie, na ile sobie pozwalacie.